Oczywiście, będą się lansować sianem. Kurwie, jedne. Mister Seven, dzięki, wielkie za 8 mychów. Działa, pewnie, że działa. Perside, dzięki. Za 4 mychy. się ma, się ma. Zobaczcie, o tym ma wyświetleń. To niczym nie świadczy. Są numery, które mają 3000 wyświetleń i wciągają to lewą dziurką od nosa, kurwa. I dobrze o tym wiesz. Dupie mam te wiusy, kurwa. No pewnie że tak. Całą noc, stań się ze mną, cały skład, a... Tak, tak, myślałem, że to akurat znam. Yy, to cały czas lata na song requestie, żeby mnie wkurwić jak gram w coś. Aha, to lot, tak to robi ekipa. Noc, Potężny układ. To był choreografem. Ekipa. To nasz lot, trzeci sezon, ekipa. trzeci Ekipa. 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 A Ema śpiewasz? Ekipa w ogień kurwa no. Do końca życia razem 2-4 na dobę No widać Cały świat pytasz co stanie się z domem Dom będzie tam gdzie będzie cały skład Wielu nam życie upadło Czyli w tej chwili jesteście bezdomni Hehehehehehehe Kuj czeka już tylko na dramę A u nas dwa te same Fałszywi szybko wylecą za bramę Co? To był ramen, kurwa? Fałszywi szybko wylecą za bramę Szczamie ich sobie jak ramen okay. swój ramen z na ramen so, całą ekipą siedzimy nad ranem Czuję, że wszystko idzie to nie z planem Ej. znowu jadę ze spadem Wiem, to jest dobry patent Lecimy wszędzie razem Razem robimy papier Każdy tutaj jest asem Same znajome twarze Pytasz, czym jest ekipa, to fabryka A sobie całkiem nieźle poradziła. Będzie jeszcze od tej konkretnie babki jakiś taki występ bardziej, jeszcze powiedzmy, śpiewany tak wokalnie? Bo chciałbym usłyszeć, jak sobie radzi na może trochę wyższych, wyższych tonacjach. Bo tak jest potencjał wokalny tutaj u niej akurat. Całą noc, tańczy ze mną cały skład To nasz los, tak to robi ekipa Przestany, czy ten Zanzibar, Zanzibar Robimy swoje tak i mamy vibe Mamy plan, to nie jest finał Ekipa jest jak rodzina więc nic już nie zatrzyma nas Hakuna Matata Zobacz jak u nas to lata Pociągła podróż dookoła świata A obok mam brata i brata i brata I kilka tych sióstr, czujemy luz Robimy dum, gdy robimy ruch lecie jest szum, wraz młody duch W ekipie rozumiemy się bez słów To prosta nauka, nikt tu nie puka Do marzeń drzwi, bo a no. kurwa, ale chciałem ja, żart powiedzieć. Nie wolno żartować z wyglądu chyba. Ale miałem pewną, e, pewną teorię, dlaczego akurat ty nie pukasz. E, że nikt to bym polemizował. Priz e, zrobił dziecko. E, klapeć, potraktujesz to poważnie człowieku, zastanów się co robisz. Obrażasz takie dzieło sztuki Boże, ale bym martwisz. Dobrze, że jesteś singielką. O, matka. Makida? No ja nie wiem, nie znam go kurwa i jestem z tego dumny Ale wtedy miał czy wtedy nie pukał? No, Ey, nikt nie z lepszy W realnym świecie my robimy questy Idziemy tam, gdzie nas niosą odeźmy Wierz mi Gadni ludzie, nowe miejsca, z nimi się na Potrzebuję, bo całą noc tańczy ze mną cały skład. Aha, to nasz dom. Potwierdzacie, byliście materacem? Tak to robi ekipa. kurwa za długie, to jest nudne już w chuj się zrobiło, nie Nie muszę być wielki, by się tak czuć ekipom zawsze zagram jak z nud Nieważę dom, plaża czy klub Niebaczy w tym idziemy w sud, nie idziemy w dom idziemy do góry Tam jest mura, nad nami chmury Robimy ruchy, przebijamy mury Wszyscy z już teraz do fury ey. Zobacz jak wieczam, burcik głosy mam niczym ból. I to, I to z ograniczoną odpowiedzialnością do tego. Tyle was kurwa łączy z tego braterstwa, po prostu umowa. Ale Homora, taki mam rola. Jeśli mam drink, to wódka i kola. Zaczynaliśmy od podstaw, zobacz jak teraz to lata. Nasza drużyna jest naprawdę mocna, a ja to przecież tej drużyny tata. Od losu nikt nie dostał, to wszystko to ciężka praca, to nasza banda, pozdrawiam nasa. Zwiedzimy kosmos, jak zabraknie świata. Teraz to tak jak ten sezon drugi, to Neon ekipa powinien też zamrugać i zgasnąć. No takie co, yy, imprezowe gówno, nie? Gdzieś tam na jakieś imprezy w tle by